Częste mycie skraca życie. Nie wiem, czy to jest prawda, ale też wielu twierdzi, że częste mycie powoduje rozwój alergii, dlatego że odzwyczaja się nasz organizm od walki z alergenami. Nie chcę o tym dyskutować, ale chcę Wam przytoczyć, co poradnik gospodyni wiejskiej z 1938 roku opisuje na temat mycia, a przy okazji jak myli się nasi przodkowie w 1938 roku, bo zakładam, że poradnik odnosi się do sytuacji, które mają miejsce w rzeczywistości. Przy okazji, jeżeli chcecie poznawać więcej informacji o tym, jak żyli nasi przodkowie, jak wyglądała ich codzienność, co jedli, jakie były sytuacje kryminalne, jaka była higiena, jak jedzono, jak się bawiono i tak dalej, i tak dalej, ze źródeł z epoki przez ostatnie kilkaset lat, zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Tym razem przeniesiemy się nie tak daleko, bo w 1938 rok. W 1938 roku radzono tak. Myj się wodą i mydłem. Oto przykazanie, które powinno być wpojone w każdego człowieka od najwcześniejszego dzieciństwa. Wody jest wszędzie pod dostatkiem, a na kawałek mydła może się zdobyć nawet człowiek najuboższy. Bez mydła to nie jest mycie. Skoro małe dziecko przyzwyczai się do wody i mydła, przyzwyczajenie to pozostanie mu na całe życie. Nie włoży wtedy już jako człowiek dorosły czystej koszuli na brudne ciało. Nie będzie nosił białego kołnierzyka, nie umywszy szyi. Nie usiądzie do stołu z brudnymi rękami. Nie będzie czuł się dobrze, jeżeli od czasu do czasu nie wymyje całego ciała, nie będą mu gniły nogi między palcami, a gdy się spoci, nie będzie od niego czuć jak od zapowietrzonego. Kto zna dobrze życie wiejskie, kto bywa na zebraniach, zabawach, ten zdaje sobie sprawę, że w tych słowach nie ma przesady. Bo naprawdę na wsi jest jakiś lęk do wody i niezwykła oszczędność mydła. Skoro ciało jest brudne, ani prasowany półkoszulek, ani batystowa koszula, ani nawet perfumy nie zrobią z nas ludzi kulturalnych w oczach cudzych, a tym bardziej własnych. Polak używa znacznie mniej mydła niż Niemiec, Francuz, Duńczyk i to bardzo źle o nim mówi. Nędza i brak czasu nie są najważniejszą przyczyną naszego niedbalstwa w tej sprawie.
Ręce, ramiona, pod pachami, twarz i szyję trzeba myć codziennie wodą i mydłem. Najlepiej byłoby, aby człowiek, kiedy rano wstanie, zanim do jakiejkolwiek roboty pójdzie, zrzucił koszulę, w której spał i goły do połowy wymył porządnie twarz, ręce, szyję i piersi. 5 minut czasu na to wystarczy, a człowiek tak wymyty, orzeźwiony i czysty chętniej weźmie się do pracy. Ręce trzeba myć jak najczęściej, częściej niż twarz i nogi, czy jakąkolwiek inną część ciała, bo ręce są najczęściej brudne i zakażone. Do obowiązku winno należeć mycie rąk przed obiadem i przed kolacją, a właściwie mówiąc przed każdym jedzeniem i zawsze po załatwieniu potrzeby naturalnej. Dla niektórych osób ranne, porządne mycie wydaje się wielkim ciężarem. Taki człowiek powinien myć się jak należy wieczorem, przed pójściem na spoczynek. W rzeczywistości człowiek pracujący w brudzie po całodziennej pracy winien się porządnie umyć wieczorem wodą z mydłem. Rano wtedy można się umyć mniej starannie. Naprawdę dziwić się należy, że można, rozrzucając nawóz lub oprządzając bydło, trzodę chlewną, orząc tymi samymi rankami, nie umywszy ich, nieść kawałek chleba do ust albo z tym brudem i zapachem położyć się do łóżka. Niestety, jeszcze jesteśmy dalecy od zwyczaju mycia rąk przed jedzeniem lub przed spaniem po brudnej robocie. U nas utarł się zwyczaj, że człowiek myje się raz na dzień. Czy to można jednak nazwać myciem? Zwykle obmywa sobie człowiek oczy i środek twarzy wodą bez mydła, polewaną z kwarty, a kiedy nie ma nikogo do pomocy, to bierze wodę do ust, a z ust polewa na ręce. Naprawdę takie mycie pomyjami z resztek kolacji z zeszłego wieczora nie jest żadnym myciem. Raz na tydzień trzeba wymyć całe ciało, tak samo jak trzeba zmienić bieliznę. No dobrze, ale gdzie się myć, skoro autorzy tego podręcznika piszą: obecnie w zimie na wsi czy w miasteczku nie ma człowiek gdzie się cały wymyć. Dopóki każda wioska nie wybuduje swojej wspólnej łaźni, trzeba robić co można w domu. Dzieci, przynajmniej mniejsze, można myć w bali. Starsi mogą się wymyć częściowo. Najpierw powyżej pasa, później poniżej, wieczorem do pasa, rano od pasa. Wiele osób jednak tłumaczy, że nie może tego zrobić, bo mieszkając w jednej izbie są pod tym względem skrępowani. W najtrudniejszych jednak warunkach nie można się ograniczyć tylko myciem uroczystym, które zwykle odbywa się 2-3 razy w roku. Boże Narodzenie, Wielkanoc, Zielone Świątki. Przyznam, że to mnie wstrząsnął ten fragment, bo 3 razy do roku się myć, cóż za oszczędność mydła.
A autorka proponuje przynajmniej raz na tydzień, w sobotę, na noc lub w niedzielę rano trzeba się wymyć porządnie. Trzeba ściągnąwszy koszulę wymyć się i wyszorować do pasa. Nie należy jednak wycierać brudną koszulą, lecz czystym ręcznikiem. Nie należy również zapominać o nogach. Codziennie, a przynajmniej raz na tydzień, można i trzeba je wymyć. W przeciwnym bowiem razie zaczyna się odparzenie, skóra bieleje, czasem nawet tworzą się ranki, no i od takich nóg zawsze rozchodzi się przykra bardzo woń. Towarzysz z takimi nogami naprawdę jest bardzo przykry. Chryste Panie, tylko raz na tydzień myć nogi. Cóż za raj dla niektórych dzieci by to był nawet dziś. Włosy niemyte, nieuczesane i długie ulegają splątaniu, tworząc tak zwany kołtun, który niesłusznie ludność przesądna nazywa chorobą i często boi się go obciąć, bo wejdzie w środek człowieka i skręci go. Z chorobą kołtun nie ma nic wspólnego, tylko z brudem i niechlujstwem. Doczekał się niestety on nazwy plika polonica. Głowę należy też czesać, a jeżeli jest bardzo zanieczyszczona, trzeba używać gęstego grzebienia. Sądzę, że dziwię się właściwie, że tutaj nie ma porady, żeby ją jednak myć. Dzieciom, które często trudno namówić do utrzymania głowy w porządku, najlepiej strzyc krótko włosy. Można to samo powiedzieć o utrzymaniu głowy u mężczyzn. Im krótsze włosy, tym lepiej. Taką głowę łatwo jest wymyć, ma się mniej kłopotu z czesaniem i wygląda zawsze czysto. A kąpiel? Kąpiel nikogo nie hańbi. Choćby miał lat 50 i więcej, dlatego też każdy człowiek przynajmniej w lecie powinien się kąpać. Jak dotąd na wsi jest to jedyny sposób wymycia się porządnie. Trzeba tylko używać mydła. Przynajmniej parę razy w roku. Można to zrobić każdy. I dziecko, i człowiek dorosły, i mężczyzna, i kobieta. Byle tylko w różnych miejscach stawu lub rzeczułki i o różnych porach dnia. No cóż, kobiety i mężczyźni nie powinni się kąpać razem. Ponadto, radzi autorka, kąpiel ogromnie orzeźwia człowieka, działa dobrze na serce, na nerki, na skórę. Człowiek po kąpieli na otwartym powietrzu czuje się zdrowszy, lżejszy, chętniejszy do pracy i wydaje mu się, że mu sił przybyło. Słuchajcie, 1938 rok. Trzeba było komuś zalecać, żeby się umył przynajmniej raz w tygodniu. Wtedy musiało pięknie pachnieć w chatach i chałupach oraz na zebraniach wiejskich.
Przy okazji ogłoszenie z tej książki, które brzmi: w życiu codziennym mydło nie może być zastąpione żadną namiastką, choćby była ona najdroższa. Spośród rozmaitych mydeł najlepsze jest zawsze mydło czyste, zawierające właściwą ilość tłuszczów i odpowiednio suche. Ponieważ w sprzedaży jest dużo mydła mało wartościowego, a faktycznie rozpoznanie gatunku jest trudne, uniknie się błędu, kupując do prania lub mycia mydło z połem, wyrabiane w fabryce spółdzielni należącej do Związku Spółdzielni Spożywców Rzeczpospolitej Polskiej i mieszczącej się w Kielcach. Mydło i mydełka z połem są do nabycia w każdej spółdzielni. Przez sklepy prywatne ten artykuł nie jest sprzedawany. Zostawiam Was z myślą o poszukiwaniu mydła z połem. Zapraszam na kolejne odcinki. Subskrybujcie nasz kanał i piszcie nam w komentarzach, o czym chcielibyście usłyszeć na temat codziennego życia naszych przodków.